Jest to trochę w stylu takim thrashowym bardziej riff. Tutaj nasuwają mi się skojarzenia chociażby Seek and Destroy zespołu Metallica, czyli mamy dużo pustej struny E tłumionej. Zaraz to wszystko dokładnie omówię, plus dźwięki pentatonika, skala bluesowa, charakterystyczne dość dla wielu różnych piosenek, ale między innymi Seek and Destroy mi się kojarzy w tym stylu. Dość wolne tempo, takie właśnie około thrashowe klimaty z takich bardziej spokojnych thrashowych piosenek właśnie w stylu Seek and Destroy. Okej, nie ważna tutaj do końca kategoryzacja, po prostu wiesz, jak to brzmi, zaraz Ci pokażę, jak to zagrać i będziesz mógł w tym stylu samemu także bez problemu tworzyć riffy. Więc pierwsza część tego riffu zagram. Więc tutaj mamy pewien w miarę stały element, który wygląda w ten sposób. Później są małe, małe wariacje, ale to jest jakby powtarzający się ciągle element. I tutaj gram pustą strunę E, następnie piąty próg tej struny, czyli struna E, czyli to najgrubsza szósta. Piąty próg pierwszym palcem, następnie szósty próg drugim palcem, siódmy próg struny tej szóstej trzecim palcem, czyli mamy. Następnie gram pierwszym palcem na piątym progu piątej struny, następnie ponownie trzeci palec, siódmy próg struny szóstej, drugi palec, szósty próg i pierwszy palec, piąty próg. Czyli mamy, to jest pierwsza fraza, jakby można powiedzieć. I to, co musisz tutaj zastosować, na co zwrócić uwagę, to jest tłumienie prawą ręką, tak zwany palm muting. Polega to na tym, że nie gramy tych dźwięków jakby w pełni wybrzmiewających, czyli w ten sposób, tylko tą częścią dłoni kładziemy przy mostku, na strunach, przy mostku, czyli nie na samym mostku, ale chcemy dotykać strun tuż przy mostku. W ten sposób uzyskujemy tłumienie. Im dalej w stronę gryfu, tym to tłumienie będzie większe i później już będzie ledwo co słychać sam dźwięk, bardziej tylko taki perkusyjny efekt. Tego nie chcemy uzyskać. Chcemy troszkę bliżej mostka, żeby to było właściwie zbalansowane wybrzmiewanie struny z tym tłumieniem. Więc nie za daleko od mostka, na pewno znajdziesz na swojej gitarze miejsce, które będzie dobrze brzmiało dla Ciebie.
Chodzi o to, żeby ten dźwięk był przytłumiony. Nie wybrzmiewający, ale przytłumiony. Ok, myślę, że z tym się spotkałeś już palm mutingiem, jest to dość podstawowy element, ale chciałem tutaj wymienić dla osób, które być może wcześniej z tego nie używały tej techniki. I cały czas wszystkie te dźwięki gram tutaj właśnie na palm mutingu. To jest pierwsza fraza, którą omówiłem. Kolejna, bardzo podobna, ale troszkę mimo wszystko inna. Czyli tutaj pierwsze cztery dźwięki gramy tak samo. Pusta struna, piąty próg, szósty, siódmy. I następnie tym trzecim palcem, który teraz łapał na siódmym progu struny szóstej, łapiemy też siódmy próg, ale struny niżej. Więc mamy siódmy próg struny piątej, znowu siódmy próg struny szóstej i następnie mamy piąty próg struny piątej pierwszym palcem i znowu siódmy próg struny szóstej palcem trzecim. Czyli w wolnym tempie. Tutaj także mam cały czas stłumione dźwięki. Zauważ, kiedy gram tym siódmym palcem <laughs> trzecim palcem na siódmym progu struny szóstej, a później piątej, to ten palec robię nim poprzeczkę, można powiedzieć. Ponieważ te dźwięki są tłumione prawą ręką, to nie będą naraz wybrzmiewać. Więc można po prostu zrobić poprzeczkę i trzymać. A ja jeszcze stosuję tutaj już z nawyku bardziej rolowanie tym palcem. To znaczy zginam go tutaj trochę, tak że w danym momencie przyciska tylko jedną z tych dwóch strun. Wydaje się, patrząc, że on trzyma obie cały czas tak samo mocno, ale robię taki mały ruch, także w jednym momencie dociska tylko szóstą, a piąta jest... Tutaj akurat wychodzi flażolet, bo dotykam w tym miejscu, gdzie powstaje flażolet, to ona jest stłumiona po prostu tym trzecim palcem. I później obracam ją o ten palec, zginam lekko tak, że dociska piątą strunę, a szósta jest stłumiona. To jest taki mały element, który bardziej w innych przypadkach będzie bardziej potrzebny, ponieważ tutaj i tak tłumimy prawą ręką, więc nie będą wybrzmiewać obie te struny naraz, ale rolowanie palca jest czymś dość przydatnym. Ok, nie będę tutaj się nad tym zbytnio teraz jakoś rozszerzał tego tematu. Zagram do tego momentu, co mamy w wolnym tempie. Następnie znowu powtarzamy tą pierwszą frazę, czyli i później mamy, tutaj gram najpierw pustą strunę E, następnie gram power chord Pierwszy palec piąty próg struny szóstej i trzeci palec siódmy próg struny piątej. I tutaj chromatycznie, czyli po prostu co próg wyżej gram kolejne power chordy, czyli pierwszy jest piąty próg struny szóstej i siódmy struny piątej. Następnie to samo, tylko jeden próg wyżej i później znowu jeden próg wyżej. I zauważ, że tutaj już nie stosuję palm mutingu, czyli nie chcę tylko pełne wybrzmiewające. Za to, to co stosuję tutaj, to jest też tłumienie, ale w celu przerwania dźwięku, czyli gram normalny, nietłumiony dźwięk i dotykam dłonią strun tak, żeby przestał on wybrzmiewać. Czyli nie chcę mieć ciągle wybrzmiewających, tylko chcę z takimi pauzami pomiędzy tymi power chordami, czyli raz i dwa i trzy i tak by można to zaprezentować. I to tłumienie uzyskuję przede wszystkim kładąc tą prawą rękę na strunach i także przestając dociskać lewą ręką. Zauważ, że mogę bez tłumienia prawą ręką także wytłumić ten akord. Słyszysz, że on przestaje wybrzmiewać, ponieważ przestaje dociskać tutaj tymi palcami. To, co mi się nie podoba, jeśli tłumię tylko lewą ręką, to jest to, że często powstają różne przydźwięki. Jak na przykład posłuchaj teraz, zobaczysz, że prawdopodobnie wyjdzie mi jakiś lekki przydźwięk. O, jakiś tam flażolet się wydobył minimalnie, coś nie do końca zostało przytłumione. Dlatego tłumię zarówno lewą, jak i prawą ręką i wtedy mam pewność, że nie będzie żadnych problemów z tłumieniem. Czyli w momencie, kiedy tutaj przestaję dociskać akord, kładę też tą rękę na strunach, gdzieś w okolicach mostka i wtedy ten akord przestaje wybrzmiewać. To są takie szczegóły, ktoś może powiedzieć, a mało to ważne, istotne, pokaż mi po prostu co zagrać, ale właśnie takie szczegóły jak ten czy inne później sprawiają, że coś dobrze brzmi stylowo, tak w punkt wszystko jest zagrane poprawnie, czy to też jest takie no, rozjechane trochę miernie zagrane i jakby całość, efekt całego riffu, który sam by sobie dobrze brzmiał, jest zniszczony przez to, że po prostu źle to jest zagrane. Czy jakoś nieczysto, to jakiś dźwięk inny wybrzmiewa, tu jest nieprzytłumione i tak dalej. Takie różne szczegóły, które niestety niszczą cały efekt. Ok, więc tak wygląda pierwsza część tego riffu. Zagram jeszcze raz całość. Zagram może w normalnym tempie.
I to, co tutaj jeszcze jest ważne, o czym nie wspomniałem, to jest kostkowanie. I ja tutaj wszystkie te dźwięki kostkuję uderzeniem kostki w dół, czyli nie naprzemiennie. Dlaczego nie naprzemiennie? Ponieważ jest to jednak trochę inne brzmienie i raczej, jeśli to jest tylko możliwe w tego typu riffach, chcemy grać wszystko uderzeniem kostki w dół. Oczywiście jak coś jest bardzo szybkie, będzie nam trudno, więc czasem po prostu trzeba zacząć naprzemiennie kostkować, ale tutaj jest dość wolne tempo, więc możemy cały czas kostkować wszystko uderzeniem kostki w dół, co daje trochę lepsze brzmienie. Następnie wchodzi druga część. Można powiedzieć, że nazwijmy to zwrotka. Tamta niech będzie refren, to będzie zwrotka. I to brzmi i wygląda w ten sposób. Zagram kawałek. I tak dalej. Czyli mamy tutaj dość dużo tej pustej struny E tłumionej. To jest bardzo charakterystyczny dla tego typu muzyki element. Chociażby właśnie wspomniany wcześniej Seek and Destroy, też mam tam dużo tej pustej struny E. I w większości tego typu piosenek w takiej stylistyce ta pusta struna E jest często wykorzystywana. Więc tutaj gramy cały jeden takt tej pustej struny, czyli to wypada chyba 8 uderzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, 8 uderzeń pustej struny. Następnie mamy początek nowego taktu. Mamy jedno uderzenie pustej struny, czyli w sumie 9 uderzeń pustej struny E i dopiero wchodzi takie zejście. Zagram je i zaraz omówię. Czyli mamy trzecim palcem siódmy próg struny piątej, pierwszym palcem piąty próg struny piątej, trzecim palcem siódmy próg struny szóstej, drugim palcem szósty próg struny szóstej, pierwszym palcem piąty próg tej struny, następnie tym samym pierwszym palcem zjeżdżam niżej, gram trzeci próg tej struny szóstej cały czas i na koniec trzeci palec, piąty próg struny szóstej. W wolnym tempie. I później mamy znowu pustą strunę. Też 9 uderzeń, jeśli się nie mylę, pustej struny. I znane Ci już power chordy, tak samo jak w refrenie, czy w tej pierwszej części, więc nie będę tutaj omawiał. No i tak to wygląda. Wygląda w ten sposób ten riff. I tutaj być może zastanawiasz się, jaki jest klucz wykorzystania tych, a nie innych dźwięków. Otóż stosuję tutaj skalę pentatonikę molową, właściwie skalę bluesową, E bluesową. Tutaj mam ten dźwięk E, oczywiście on należy do skali E pentatoniki e-moll, czy skali E bluesowej.
Jak słyszysz, zagrałem tutaj skalę E bluesową i to ewidentnie pasuje do tego, co grałem. Po prostu na bazie tych dźwięków jest zbudowany cały ten riff. Więc jak widzisz, trzymam się tutaj cały czas jednej skali, właściwie skali E bluesowej i cały ten riff jest oparty na tym materiale dźwiękowym. I to też jest element wspólny dla właśnie w tym stylu piosenek Seek and Destroy i inne różne podobne piosenki. Tam także usłyszysz na pewno taki bluesowy minimalnie charakter. Oczywiście nie chodzi mi, że bluesowy na zasadzie, że jest to brzmi jak blues zupełnie, ale jednak to chociażby ten bluesowy dźwięk jest gdzieś tam minimalnie wyczuwalny. No i jak wspomniałem, ta pusta struna. Pusta struna E, która wypełnia jakby przestrzeń poza samymi jakimiś zejściami czy power chordami. Więc przepis na tego typu riff, jakbyś chciał tworzyć własny, jest dość prosty. Oczywiście nie mówię, że stworzyć jakiś taki zapadający w pamięć legendarny riff to jest prosta rzecz, ale jakby sama zasada, czy sam uzyskanie tego klimatu jest dość prosty. Mamy po prostu pustą strunę E i do tego dodajemy jakieś frazy oparte właśnie na tej skali bluesowej E. Czyli możemy zagrać chociażby coś takiego. Albo coś takiego. Słyszysz, wszystko to jest mniej więcej w tym klimacie, dobrze brzmi i spokojnie możesz tego typu riffy samemu tworzyć. Zachęcam Cię, żebyś chwilę usiadł, wziął gitarę, włączył przester i popróbował tworzyć tego typu riffy. Jeśli chodzi o jeszcze power chordy, tylko dodam w tym riffie, to tworzę je na zasadzie takiej, że biorę jakiś dźwięk z tej skali bluesowej, na przykład tutaj, no i po prostu gram ten dźwięk plus dźwięk strunę niżej, dwa progi wyżej. Tutaj nie wchodząc w szczegóły, czy po prostu kwintę wyżej dźwięk dodaję. Na każdym dźwięku tej skali możesz zagrać ten dźwięk kwintę wyżej, czyli struna niżej, dwa progi wyżej, trzymając się tych strun. Później jeśli byśmy na wyższy grali, to się minimalnie zmienia ten schemat, ale to nie, w tym przypadku tego riffu nie ma znaczenia. Więc jeszcze możesz power chordy powrzucać gdzieniegdzie, tworząc własne riffy i myślę, że coś uda Ci się ciekawego samemu stworzyć. Więc to jest pierwszy riff. Idziemy szybko do drugiego, bo żeby czasu nam starczyło, żeby ta lekcja nie trwała godziny. Więc drugi riff teraz posłuchaj, jak on brzmi, jak wygląda i zaraz przejdę do omówienia.
Mam nadzieję, że podobała Ci się ta lekcja. I to był fragment 42-minutowej lekcji trzech takich hard rockowych właśnie, czy metalowych riffów. Jeśli chcesz zobaczyć całą tą lekcję, ona jest zupełnie darmowa. Tutaj się powinien pojawić przycisk czy obrazek, kliknij go teraz, zostaniesz przeniesiony na stronę, tam możesz podać swojego maila, na którego mam właśnie wysłać tą 42-minutową lekcję. I niezależnie czy to zrobisz, czy nie, to i tak mam nadzieję, że z tej lekcji skorzystałeś. Jeśli tak, to zachęcam, żebyś kliknął kciuk w górę, polubił ten filmik na YouTubie. Także tutaj powinien być miejsce, gdzie można subskrybować nasz kanał, żeby otrzymywać kolejne lekcje. Napisz także poniżej filmiku komentarz, napisz, jak Ci się podobała ta lekcja. No i tutaj był Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć. No i pamiętaj także, żeby kliknąć tutaj i zdobyć tą 42-minutową lekcję.